Mano, z tej strony D, jaki D? Kiecu. A to jest kolejny odcinek, czwarty dokładny Lords of the Fallen. Jak pamiętamy, zakończyliśmy przed wejściem do bossa. A dokładnie na filmie zakończyliśmy, natomiast ja grałem sobie dalej. Dokładnie planowałem go pokonać. Po, nie wiem, 20-30 próba walczenia z nim, wreszcie udało mi się znaleźć sposób, jak go pokonać. Dokładnie powiem, że przed chwilą walczyłem po przerwie i powiedziałem, ej, no on taki łatwy jest do zabicia, a ja go nie mogłem zabić. I postanowiłem, że wam pokażę takie łatwe. Tam są moje dusze, dałem się zabić. Tak, tylko obijmy z pocisku. Hopa, hopa, tam coś robi. Moje doświadczenie, proszę państwa, jest. To jest taki easy, proszę państwa. No, no, no co? No. Pyk. Podchodzimy i klepiemy. Raz, dwa, raz, dwa. Mamy energii teraz, żeby tutaj go sklepać, nie? Na złość. Okej, więc udało nam się go, widzicie, jak już go brać. Ma się ma. Ale ty gruby jesteś z tego punktu. Wiecie, jak zacząłem lać przeciwników, po prostu znalazłem, że można... <laughs> Znalazłem. Tu nacisnąłem sobie, teraz naciskam prawy przycisk i leję tak szybko. Naprawdę. No to, że potrzebowałem do tej walki. Idealnie udało. Pyk. Pyk. Okej, no to mi minus taki, że szybko energia schodzi wtedy. Co ty co ty robisz, kolego? To mi się wydaje, że strasznie głośno jest muzyka. Gdzie mi za bardzo? Widzicie, widzicie, jak mu zdjąłem zdrówka. Pyk. A, myślałem, że kolejny raz zrobi, a nie zrobi. Chodź, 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 chodź. Pyk. Pyk. Okej, mamy pocisk, więc strzelamy. Pyk. Okej. I no, sklepiemy go, naklepiemy. Całe mu zdjąłem. O, odsunął się, bardzo źle. Pokażcie mi tego ducha. Patrzcie, ten duch teraz na... Po prostu on schodzi. Ui! Ale bym dostał. Schodzi normalnie jak nie wiem. Podbiegnijmy. Siup! Siup! Nie no co ty, jesteś taki łatwy. Ja się z nim...
Odbiegnij. A, zjebałem trochę. Strzelamy. Okej. Pyk. Pyk. A nie robi. No odsłoń się, no po co ci to jest? Widzicie, ani jednej potki nie użyłem jeszcze, a wtedy jakbym normalnie tymi atakami podstawowymi próbował potki użyć, o wilku mowa właśnie. I minus. Ach, minus tego, że strasznie szybko się energię traci. Regenerujmy się. Patrzcie, tu walczymy jak krówka jakaś. Okej, wtedy teraz mamy to, że jest dwu. Energia tylko, energia. On tu zrobi na nas atak. A my zrobimy na niego ten szybszy atak. Koleś nawet nie ogarnie, co się dzieje. Chodź, oznaczmy cię. Ale pamiętajmy o unikach, jednak. I bum, bum, bum. Op. Bez energii uniki. Pół, siema. Flaki nawie. Strzelamy. Patrz, jaki easy teraz jest. Po prostu tylko jakbym wiedział, co prawy przycisk robi wcześniej. Tak jest teraz zbyt łatwa gra, mi się wydaje. <laughs> Ja się będę płakał później. Chyba dostałem tym. 20 razy powtarzałem i tylko 2 razy z tym dostałem, no. Bo zawsze by... No napiję się. No widzicie, przedtem tu tylko ani jedną miksturkę wypiłem, już dwie musiałem wypić. A, nie żyjesz, gnoi. Nienawidzę. Strzelamy. Bum. Została jeszcze jedna kreska, proszę państwa. Taki easy. Już się nie powinien w sumie, nic się już nie respi. Mam ochotę kaszlnąć, ale nie zrobię tego. Uch. Taki jest łatwy, jesteś łatwy. Czasomierza nie włączyłem, a mówiłem, że sobie włączę czasomierz, bo będzie zbyt łatwa walka z nim. Czekajcie, raz, dwa, raz, dwa. Opa, menu. Zegar. Super. Dajmy, że 10 minut tak z nim będziemy walczyć. Film najwyżej krótszy będzie. Taki też jest dobrze. La, la, la. W ogóle taka ciekawostka. Pamiętamy ten portal, co był tam na samym początku. Zauważyłem, że... U Jezus, takiego dystansu dostałem. Że tam właśnie był portal. I dobrze, że oglądając swój filmik zauważyłem, że właśnie tam był portal. Właśnie oglądając. Grałem sobie inną postacią, inną klasą wojownika i właśnie tam był ten portal i zauważyłem, że są fajne przedmioty do zdobycia. Jeszcze raz tak zrób i zdychasz. No ju. Patrzcie, on taki łatwy jest.
Dychasz. Jest. Proszę państwa, udało się. O! Tak długo walczyliśmy z gnojem. Pełny ja. Nie chciałem wam pokazywać mojej śmierci 20 razy. Tu znowu dostaliśmy. Bum, bum, au, au. Sioro, sioro, tu potykamy się, nie wiem. Boli, krew leje się. U, te znaki nam się świecą. Ostatnio chyba też się świeciło. Nie no, identyczne jak przedtem. Bardzo fajna, zajebista gra. Dowódca, proszę państwa. Graliśmy to. Grałem to już tam, czemu? Dwa oddziały. R, co tu dostałem od niego? Pokażcie mi. Na broń. Bu, młot, kosz. Tyle, wielki topór, wielki rot. Wydaje mi się strasznie wolna jak. Obrażeń, w ogóle to obrażeń nie ma. B. Go, no to. Topór, młot. To były też sztylety. Tutaj tarczę dostaliśmy. Tutaj skutek bloku, waga, no waży trochę, ale mam. Co tu jest? A rękawice, no. Dostaliśmy. Runy to tak jakby. Zajebiście. Ej, babo, chcesz coś powiedzieć?
You again. Maybe you want to help me out. You see, I'm looking for a dagger.
Bym ci pomógł. Sztyletu, nie żadne prosto.
Poor craftsmanship, simple, rusty. Seen it by any chance?
I thought you were looking for the pathway. Why go after a worthless dagger?
It's an heirloom. It means a lot to me. With the help of my book of lineage, it can point me directly to the pathway. Does it sound like your business? No. Back off.
Back off.
If I've seen it, what profits me to tell you?
Because, you overgrown turnip, I know a lot of things about this place. Things that you might find useful. This place, this monastery we're standing in, it's been built to seal off something. And I have a key to a secret entrance to its catacombs.
I don't care.
Super. Sztylety. Pełni. Ile mamy doświadczenia? Atrybutów.
Wow, tutaj. To jest. Śladem która ruch i zadaje takie same obrażenia jakie ty. Te krwi też fajne, ale pakujmy tutaj wytrzymałość. Tak. Energia. Albo nie. Ale ja bym na przykład chciał na... Tak w sumie tam to jakoś mi szczęście. Para. Witalność. Witalność i jedną. Tak, ja to przeczytałem, bo... A Jezu, tam trzeba... A. Witalność. To jest witalność 1. No spróbujmy tego pająka. Teraz jak wiem... O, ła, tak. Zapomniałem. Starzy wrogowie. A mam nowy styl walki. Mamy nowy styl walki. Styl. Ma być bardzo szybki. Gruby, chodź. Ojej, oj, oj, Jezu. Nie, nie. O Jezu, ten pająk na dole. Okej, okej. Wiesz, że przyda mi się ta tarcza może. Jezu, mały pająk się zrobił. Się nie podoba.
Ona strzała schodzi. Idź ode mnie. Gówno. Nie ma. Srania mi tu robakami. Dawaj mnie, nie. Dawaj mnie, nie. Nie. Czekaj, ja mru. Ojej. Się zabiję. Ty. Małe pająki nasze. Nie. Ej, nie, jednak się napiję. Ej, chodź. Boisz się. Nie ma srania. Pająkami. Biłem do ciebie. Zabiliśmy. Zabiłem bossa, to czemu ciekawego jest? Skrzynia. Skrzynka, skrzynka z nagrodami. Wielki młot, okruch. Magii. Ala. Tam to zaraz pójdę. Mam nadzieję, tam <laughs> boję się wchodzić. Ludzie, no. Nie mam zamiaru tam skakać. Dla mnie to. Dla mnie to skakanie. Jakiś głaz. Kolejny głaz, dźwięki jakieś. Zamknięte. No i chyba nawet lepiej. Daleko skoczyłbym, ale ja się... Nie!
W ogóle się nie zdenerwowałem, to było oczywiście zaplanowane. Okej, bossa pokonaliśmy, to jest najważniejsze. Boss zginął. Znaczy jakiś mod, nie. Nie no, musimy tam przejść. Wierzę w to. Tam coś jest. Kto walczy w ogóle z nami? Tak cię zniszczę szybko. Patara. I spadłem, a z... Napijmy się. Pełnijmy. Pełnijmy. Pasa. 10 razy będziemy powtarzać to samo. Prowadzimy uwagi. Zobaczymy, jak będzie z pająkiem. Aleś ty gruby. Dychaj. Zobaczymy, jak będzie nam z pająkiem. A nie ma pająka. Dzięki ci. Taki mini boss, który... Ja pomyślałem, że pójdę tu na dół. Tego pana, który się wstaje. Nie wstaje. Gadasz mi... Nie, to kolejny tu jest. Ja myślę, że ja nie mogę przejść. Dźwięki są złe. Drzwi zamknięte. Bardzo dobrze. Dwie strony są zamknięte. Spokojnie. Pod schodami nic nie było. 15 minut. Ja przynajmniej mam, bo nie walkę z bossem. Więc idziemy dalej. Super kobieta. Gnoja zabili. Są jakieś drzwi. Jak ostatnio sprawdziłem, to były zamknięte. A tak. Proszę mi się nie ścinać. Pomnik. Tak, tam ktoś.
Stand aside!
I'm looking for a man named Kaslo.
Wait. I know you. You're supposed to be in prison. Your crimes are well known.
Razu.
I'm looking for someone tall, black hair, wounded. He goes by the name of Kaslo.
I know who Kaslo is. He said he was traveling with someone, but I'd never have guessed fate teamed you two up together.
Where is he?
He's looking for the Rhogar's incursion point into the old monastery. Go to the graveyard.
Na cmentarz, nie?
You've enemies here, and they're not all Rhogar. Now move, and steer well clear of me and my men.
Nie. To pytanie. Jezu, jak go wygięło. Jezu. Zagrać z... To znaczy ludzie są, no. No i nagle ciemność jest. Mamy chyba jakiś... Starszą. Portal. Właśnie o ten portal mi chodzi tam. Chodzimy. Nie wiem pojęcia, co właśnie tam jest. Właśnie o ten portal mi chodziło tylko tam. Na początku gry. Nie wiem o nim. Tu. Nawróć. Dzięki. O, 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 o. Nie widzę jego zdrowia. Nie podoba mi się tu w ogóle. Okej, was zabiję bardzo szybko. Tego. A tam ktoś strzela do mnie. Teraz mnie nie zabije, to będzie fajnie. I... Kurwa mać! O, la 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 la. La la. Dun, dun. O Jezus. Tyle dobrze, tyle dobrze. Ciemno. Ale z tego co... Fala je. Znalazłem cię.
Znalazłem coś nie inny. Chyba jeden tylko. Stałem przeciwko... Jak tu jest ciemno. Nie, to nie tylko jeden. To... Sprawdzę, ale tu... To jest się ciemność. Tam ktoś... O. Portal. Ajajajajaj, jak się przestraszyłem, jak się przestraszyłem. Ciemno. Strzelasz? Tak, to ty. O! Spokojnie. Jezu, dwóch! <laughs> Nie lubię tak. Jakieś światło, błagam was. Najgorsze, że ja ich życia nie widzę. Ja. Okej, jeszcze ten. Okej, jak jestem da mi się tak obok, tak, tu jest. Tak, tu. Lecimy. A, to. Czeka. Świata.
A, ale nie, tamten mi wyskoczył. Jakie dreszcze mi przyszły. Ej, kochani, to prawdopodobnie będzie tyle. Niby tu mam na stoperze 20 minut. Do drugiego świata. No jestem tu, halo. Tam jest jakiś solidny. Więc. Do zobaczenia w kolejnym Lords of the Fallen. Pokonałem bossa, który był dla mnie... Po prostu którego nie wiedziałem, że prawym przyciskiem myszy się tak bije szybko i to gra się stała od razu łatwiejsza, tak. Okej, koniec pieprzenia. Zapraszam do obejrzenia kolejnego. Bajo, bajo.